Cześć! Dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić siniaka najprostszym sposobem na świecie. Do przygotowania potrzebna będzie ręka, dwa kamienie, naj, najzwyczajniejsze jakie macie na podwórku, oraz moneta. Ja mam dwa grosze, nieważne jaka. Bierzemy dwa kamienie, rozcieramy, aby wyszedł taki biały efekt.
Biały proszek.
Następnie bierzemy rękę i smarujemy ją tym oto białym proszkiem. Powinien wyjść taki efekt. Może być troszeczkę mocniejszy. Dobrze by było, gdyby nie był słabszy. Następnie bierzemy monetę i rozcieramy o skórę ją. Wyjdzie taki efekt. Wygląda naprawdę na żywo jak prawdziwy siniak. Spróbujcie, a zobaczycie. Dzięki, cześć!